Cześć, ja jestem Stekman dziesięć, a ze mną jest...
Pyro.
No i dziś pokażę wam y, odcinek y, mój kolejny minecraftowych budowli, gdzie pokażę wam dwie budowle. Pierwsza to kostka Rubika. O, zobaczcie, jak, y, nie jest ułożona, jest taka kolorowa. Y, jest porówno kolorów, policzyłem sam. Sobie tu robiłem taki klocki, układałem, aby zobaczyć, czy wszystkich kolorów jest porówno. I takie, <laughs> nie wiem, jak ja to wpadłem, ale zrobiłem koszulę, jak widzicie, i żelazko. O, tu jest żelazko takie, tu można wlać wodę, tu jest rączka. Yy, no i tak zrobiłem. No jeszcze chciałem wam y, w tym filmiku pokazać y, moje postępy w więzieniu, które są, cał-, które są całkiem duże.
No.
Y, tu, tu jak widzicie mamy park, y, tu boisko, tu mamy te mury i to y, chciałem wam pokazać y, tak parking, który fajnie zrobiłem. Tu mamy niby dwie kraty, o, dwie kraty, które niby się podnoszą, brama pierwsza, brama druga i takie zabezpieczenie, wysuwają się bloki stone'a. Tu mamy różne samochody, motory, helikoptery, więźniaki. No i a tu mamy zbrojownię. No i myślę, że ten odcinek wam się podobał.
O, szkoda.
Myśl, myślę, że też wgram niedługo odcinek z multiplayera. No i dobra, jeszcze pokażę wam tak ten mój świat. O, zobaczcie. No i te, te dwie budowle dzisiaj zbudowałem. I mam nadzieję, że filmik wam się podobał. No i żegnam was Stekman dziesięć i żegnam was Stekman dziesięć i cześć!
Pyro.